Ja uważam, że jesteś taka sama jak w liceum, to jesteś tą samą osobą, z którą jadę naleśniki na lekcji języka polskiego.
O, jakie to słodkie. Przepraszam, czy ty coś będziesz robił też w tej kuchni, czy tylko będziesz mi wydawał polecenia?
Rumiane jak twoje policzki.
Dziękuję. Witam serdecznie. Ja jestem Billy Sparrow z kanału Vroobelek i przyszłam dziś do Cooking Challenge, nominowana przez Olciak, dlatego że chciałabym celebrować relacje międzyludzkie. Czy wiecie, kto według amerykańskich naukowców jest najszczęśliwszy? Nie ludzie, którzy są najbogatsi czy najpiękniejsi, a właśnie ci, którzy potrafią utrzymywać z ludźmi bliskie relacje. Jestem tutaj razem z moim wieloletnim kolegą Igorem oraz przyprowadziłam też swoich dwóch widzów. I razem będziemy gotować i kosztować i celebrować relacje międzyludzkie. Będziemy robić z Igorem fioletowe amerykańskie naleśniki. Igor jest y, doskonały w robieniu naleśników i chodziliśmy razem do liceum i on je zawsze przynosił i dlatego byłam grubsza. Y, wsypywanie i mieszanie to jest mniej więcej mój level, jeżeli chodzi o gotowanie, także...
Mam nadzieję, że wyjdziemy żywo z tego.
Przepraszam, czy ty coś będziesz robił też w tej kuchni, czy tylko będziesz mi wydawał polecenia?
Ja będę tutaj od gorących rzeczy.
Bo... Ja jestem zła w szczyptach. To jest twoja, twoje zadanie.
Dobra, to ja, ja, ja będę dobry ze szczypty.
Jest, jest tak, że ja mam wrażenie, że ta nasza relacja, moja i twoja, teraz jest o wiele lepsza niż kiedyś. Pomimo tego, że można by uważać, że już po szkole to już tak się więzi się poluźniają i też gdzieś może jakieś sukcesy YouTube'owe mogłyby sprawić, że jestem trochę niefajna albo coś.
Ja uważam, że jesteś taka sama jak w liceum, to jesteś tą samą osobą, z którą jadę naleśniki na lekcji języka polskiego.
O, jakie to słodkie.
I fioletowe.
Sukces, kiedy nie ma się z kim go, go podzielić, to nie jest prawdziwy sukces. Kie-
Myślę, że też sukces to są ludzie, którzy są za nami.
Prawda?
Myślę, że najtrudniejszą chwilą było to, że wyprowadziłem się pierwszy, prawda? Musiałem na ciebie zaczekać w Warszawie.
Tak, tak. Od następnego miesiąca będziemy mieszkać razem.
I będziesz jadła takie naleśniki codziennie rano?
<laughs> Będę jadła takie naleśniki, kiedy tylko mi je zrobisz. Ale przekonamy się, czy te nasze relacje zostaną w takim dobrym porządku, tak jak są teraz.
Rumiane jak twoje policzki.
Dziękuję.
Dobrze, myślę, że mamy już wystarczająco dużo tych naleśników nasmażonych, żeby zaprosić moich widzów, Natalia i Przemek. Zapraszam Was tutaj serdecznie. Czujecie tę woń, jak ona się tutaj unosi?
Bardzo ładnie pachnie.
<laughs> Jak, jakim do, doskonałym naleśnikarzem jest Igor? E, Natalia, Przemek, powiedzcie nam, czy Wy się może już na przykład e, poznaliście e, dzięki temu, no bo że przecież mamy program o relacjach międzyludzkich.
Kiedy nas zaprosiłaś gościnnie do programu, e, ja tak naprawdę odezwałem się do Ciebie, żebyś podała mi e, namiary, kontakt do Natalii i razem przyjechaliśmy tutaj do studia.
Tak, tak.
I później idziemy na kawę.
Idziemy na kawę.
Tak.
Dokładnie.
Tak, musimy już dopełnić te, tego wszystkiego, żeby już tak serio się poznać.
<laughs>
Myślę, że te serduszka na naszych naleśnikach doskonale oddają to, jak udowodniliśmy, że gotowanie ma bardzo dużą rolę, jeżeli chodzi o międzyludzkie relacje. Ja jeszcze chciałam na koniec nominować mojego kolegę, Mata Olecha, który też jest ważną osobą w moim życiu. Też dba o relacje z innymi ludźmi, wiem o tym i myślę, że też mógłby coś ugotować. Good job.
Przepyszne, skromnie mówiąc.
Tak.